Ganiściuk, zwycięzca dzisiejszego turnieju, turnieju rozgrywanego podczas a, treningu SQRA Team.
Tak.
Co to był za turniej i dlaczego w ogóle jakoś tak regularnie gracie? Te, te, czy takie turnieje macie na treningach?
Yy, Ostatni był yy, bodajże przed świętami i to chyba tak z okazji zbliżających się świąt, <laughs> tak, wielkanocnych.
Świąt.
Taka rywalizacja sportowa.
Ty byłeś w kategorii tych zaawansowanych.
W kategorii zaawansowany, tak.
Ile osób brało udział w tej kategorii?
Uff.
No mniej więcej, tak? Ile walk, ile walk miałeś za nim?
Ponad dziesięć. Miałem trzy walki.
Trzy walki. Jak ciężko było?
Tak. Znaczy, raczej nie traktowałem tego poważnie, raczej taka typowa sportowa rywalizacja po koleżeńsku w klubie, raczej na zawodach bardziej myślę o wygranych. Tutaj było tylko, żeby powalczyć sobie i no i tyle. I
Ale taki turniej wewnętrzny więcej ci daje niż same treningi? Czujesz, że jednak walczysz o coś, że to jednak niby takie, niby o nic, a jednak, nie wiem, o, ko- o koszulkę, tak?
tak, o koszulkę.
Z, z...
Nie, no wiadomo, turniej to turniej, to nie jest trening, to nie są sparingi, to jest yy, rywalizacja i trzeba z siebie dać wszystko podczas walki. Czy to jest na turnieju, czy to jest na zawodach, jakichś mistrzostwach Polski, czy zwykłych zawodach, albo tutaj, tak jak dzisiaj w klubie mamy.
Grupa zaawansowana, ju-jutsu brazylijskie, czyli zwarcie. No i jak długo trenujesz to zwarcie?
Oj, yy, ju-jutsu brazylijskie trenuję około dwóch lat. Dwóch lat z małą przerwą, kontuzja <laughs> niestety, ale około dwóch lat, tak.
Jakieś wyniki?
Yy, wyniki jeszcze, jeszcze nie, ale było tak, było teraz blisko, teraz na tych zawodach byłem blisko, ale niestety o trzecie miejsce przegrałem dwoma punktami.
Wszystko przed tobą.
Tak.
Na jakich zawodach, może powiedz?
Yy, to był memoriał Helio Gracie, odbywający się w Poznaniu teraz w sobotę.
I zająłeś piąte miejsce.
Yy, czwarte albo piąte, jak, jakoś, jakoś tak. No ale wiadomo, nie, <laughs> nie jest to podium, <laughs> wiadomo, niestety.
Ale forma rośnie?
Tak, cały czas w górę.
Czyli kiedy następnym razem zobaczymy cię na tatami i kiedy jest szansa na jakieś podium?
Jak najszybciej. Myślę teraz Copa Poznania, e, bodajże w trzynastego kwietnia, jakoś tak.
No to, to życzymy tego, żeby było podium.
Dziękuję bardzo. <laughs> Do widzenia.